Witam Państwa przed kościołem parafialnym świętego Andrzeja Apostoła w Brodach, największym drewnianym kościołem archidiecezji poznańskiej. Został on budowany w latach 1670-1673 z drewna modrzewiowego z użyciem konstrukcji zrębowej, a więc belek układanych poziomo i montowanych w narożnikach na zakładkę. W XVIII wieku kościół rozbudowano o zakrystię i kruchtę. Zbliżam się teraz do drewnianej dzwonnicy z 1949 roku, która jest dostosowana architekturą do kościoła. Dzwony są jednak starsze. Jeden z końca XV wieku i drugi z 1730 roku. Obok dzwonnicy wzniesiono pomnik z ciosów granitowych upamiętniający poległych w I wojnie światowej i w Powstaniu Wielkopolskim. Później uzupełniony został o tablicę z nazwiskami ofiar II wojny światowej.
Tuż obok, w otoczeniu kościoła, znajduje się kaplica Matki Bożej Ucieczki Grzeszników. W grocie ustawiono jedyną w Polsce figurę przedstawiającą Maryję w stanie brzemiennym. Jest to pomnik wotum wdzięczności za 900 lat parafii. Naprzeciw wejścia do kościoła przy wieży kościelnej rośnie lipa szerokolistna, która jest pomnikiem przyrody. Ma obwód 670 cm i wysokość 25 metrów. Dzięki uprzejmości księdza proboszcza mogę wejść do tej świątyni w Brodach i pokażę Państwu szczegóły tego kościoła, szczegóły jego wnętrza. Oprócz ołtarza głównego po obu jego stronach znajdują się dwa ołtarze boczne, również rokokowe z 1760 roku. W centrum ołtarza znajduje się obraz Matki Boskiej, a po obu stronach dwaj patroni Polski, święty Wojciech i święty Stanisław. W zwieńczeniu ołtarza obraz świętej Marii Magdaleny. Ołtarz Najświętszej Maryi Panny. Ołtarza strzegą figury świętego Judy Tadeusza i świętego Floriana.
Przed nami ołtarz pasyjny i ukrzyżowany Chrystus z uśmiechem na twarzy. Pod krzyżem rzeźba płaczącej Matki Jezusa, świętej Marii Magdaleny. U góry obraz świętego Józefa z dzieciątkiem. Ołtarz świętego Andrzeja, głównego patrona parafii. Ołtarz wieńczy obraz świętego Pawła. Na ołtarzu znajdują się także rzeźby świętego Józefa i świętego Walentego. Jako ciekawostkę powiem, że w 1804 roku została tutaj ochrzczona działaczka niepodległościowa Emilia Szczaniecka, a w 1939 roku kardynał Zenon Grocholewski, prefekt Kongregacji Wychowania Katolickiego. Na tym obrazie widać elementy konstrukcji zrębowej kościoła, belki montowane na zakładkę w narożnikach.